Zdradź kilku informatorów, którzy dostarczali ci najciekawszych informacji. Zrobimy listę, będziemy wiedzieli, kto ciebie poinformował.
Ja no oczywiście chętnie bym zdradził kilku moich informatorów, a zwłaszcza kilku, którzy są moimi wrogami, no ale nie miałem kiedyś taki pomysł, żeby oznajmić, że na przykład moim informatorem tajnym jest Krzysztof Bondaryk. I, i napytać panu szefowi A B W, który mnie śledził i procesował się ze mną troszeczkę kłopotu, ale świętą zasadą dziennikarstwa, dziennikarstwa śledczego jest trzymanie w tajemnicy tożsamości informatora, niezależnie od tego, kto jest, bo wśród moich informatorów znajdują się nie tylko byty subtelne i anielskie, ale również prawdziwi dranie.
Tak, ma, ma, mamy te święte zasady dziennikarskie, chociaż są w świecie, w którym tak na dobrą sprawę każda rozmowa i prawie po, po, poza samolotem oczywiście, który wpadł nie wiadomo gdzie do morza, tak?
Mhm. Mhm.
Ale wydaje się, że wszystko jest obserwowane, wszystko jest nagrywane.
Mhm.
Amerykanie, Niemcy, Rosjanie, wywiad izraelski, wszyscy mają te wielkie machiny, obserwują wszystko, dla nich wszystko jest jasne, co robi Cezary Gmyz, kto jest jego informatorem. To tylko w tych, w tych kartotekach, które znajdą kiedyś przyszli dziennikarze śledczy, wyjaśni się sprawa.
No, na szczęście nie jest tak źle, to znaczy rzeczywiście żyjemy w świecie a, totalnej inwigilacji a, i to jest inwigilacja powszechna dotycząca nie tylko dziennikarzy śledczych, ale może dotknąć ona każdego z nas. A, jeżeli znajdzie się w sferze zainteresowań na przykład służb specjalnych, to rzeczywiście środki inwigilacyjne są bardzo wysoko rozbudowane i można rzeczywiście śledzić rzeczy, o których człowiek nie ma pojęcia. Natomiast nie jest tak, że człowiek jest bezbronny wobec tej machiny inwigilacyjnej, dlatego że ma jedną zasadniczą przewagę nad tą całą machinerią, a mianowicie, że jest człowiekiem.
Może pojechać na cmentarz.
Znaczy, jeżeli sobie zdamy sprawę z tego, że najbogatsze państwo świata wyposażone w najdoskonalsze środki inwigilacji, jakim są Stany Zjednoczone, a łącznie z satelitami, Echelonem i innymi rzeczami, o których mówił Snowden, czy które ujawniał snowden, te środki inwigilacyjne, to to państwo, zdajmy sobie sprawę, szukało najgroźniejszego terrorysty świata, czyli Osamy bin Ladena, przez dziesięć lat. Nie znalazła go satelita, nie znalazł go a, telefon satelitarny, nie został namierzony przez Echelona i inne środki inwigilacyjne, tylko dzięki pozyskaniu osobowego źródła informacji, jakim był pewien pakistański lekarz, który wykrył, że jeden z jego pacjentów ma dość rzadką chorobę, na którą cierpiał bin Laden, i tutaj zadziałał tylko najstarszy zupełnie środek wywiadowczy, jakim jest po prostu szpieg. Nic nie zastąpi, długo jeszcze nic nie zastąpi osobowych źródeł informacji, tego, co ludzie przechowują na dyskach miękkich, czyli w swoich mózgach.
Chociaż teraz sytuacja jest ułatwiona, kiedyś trzeba było wielu tajnych współpracowników, żeby śledzić poczynania prywatne człowieka. Teraz człowiek sam jakby podaje to na talerzu, wchodząc na Facebooka, zamieszczając zdjęcia, wszystkie, gdzie jestem, gdzie idę, potem gdzie kupuję, to też karta i tak dalej, i tak dalej.
To prawda.
Taki świat się, te, te, w takim świecie żyjemy. Bin Laden tyle czasu był nie, nieuchwytny dla tych wszystkich szpiegowskich arcydzieł, bo stosował stare jak świat zasady konspiracji.
Mhm. Dokładnie tak, tak samo.
Jakie zasady konspiracji ty stosujesz?
Czy nie mogę powiedzieć o wszystkich zasadach konspiracji, ale są rzeczy, o których mówię w swojej książce Zawód dziennikarz śledczy. Na przykład bardzo łatwym sposobem wychodzenia spod obserwacji w Polsce, bo oczywiście w Stanach Zjednoczonych byłoby to trudniejsze, ale też nie niewykonalne, jest poruszanie się rowerem. Rower jest taką maszyną, która umożliwia bardzo szybkie oderwanie tak zwanego ogona, dlatego że obserwacja piesza jest dość skuteczna i to, co kiedyś robiła S B w ramach tak zwanego Biura B, w ramach którego zresztą pracował tatuś Moniki Olejnik i rodzice Igora Tulei. Wyspecjalizowali się rzeczywiście w tej obserwacji pieszej. Ona była bardzo, bardzo skuteczna. Grupy obserwacyjne potrafiły liczyć nieraz po trzydzieści osób, które się co pewien czas zmieniały, także osoba obserwowana cały czas miała do, myśla, mogła myśleć, że ma do czynienia ze zwykłym ruchem pieszym. Podobnie jest z obserwacją samochodową. No, samochód musi się poruszać po określonych trasach i są miejsca, w które nigdy nie wjedzie. Oczywiście sprawny kierowca jest w stanie zgubić taki ogon, w szczególności w nocy, a natomiast no, jest to trudniejsze. Natomiast rower jest czymś pośrednim między samochodem a, a mm, poruszaniem się pieszo i w związku z tym jest szyb, można się szybciej dużo urwać, jeżeli ktoś <laughs> kogoś śledzi.
Czyli naprzeciw tej, pier- na, na, naprzeciw tej pierwszej zasady konspiracyjnej wyszła prezydent Hanna Gronkiewicz Waltz, dając rowery w, właściwie na każdym prawie rogu w centrum.
I zdrowszy, zdrowszy jest od samochodu. Jest to, jest to coś, co muszę pochwalić, aczkolwiek trzeba sobie zdawać sprawę, że te rowery akurat to są rowery inwigilatory, dlatego że każdy z tych rowerów jest wyposażony, jest częścią tego systemu.
Czyli tego roweru nie bierzemy.
A tego roweru nie bierzemy, a w, w każdym razie nie uruchamiamy go ze swojej własnej komórki.
A jak umawiamy się na spotkanie? Dzwonimy z własnego telefonu komórkowego, czy korzystamy z budki?
To już za dużo. <laughs> To nie, budki też nie do końca są bezpieczne, dlatego że istnieją podejrzenia, że budki są również słuchane, dlatego że mm, przez długi czas rzeczywiście aparaty telefoniczne na kartę były wykorzystywane przez grupy przestępcze, więc też stare, odwieczne metody Umawiania się na jednym spotkaniu, człowiek się umawia na następne spotkanie, a jeżeli ktoś nie będzie mógł przyjść w tym, to, tym to tak zwane terminy zapasowe. To jest troszeczkę terminologia z języka służb specjalnych, ale no, dziennikarze jednak muszą się różnić od oficerów służb specjalnych.
Czyli po, poczekaj, nie, nie umawiasz się przez telefon na kartę, czy masz telefon na kartę? Taki telefon specjalny do umawiania się.
Nie, tele... <laughs> Nie, telefon na kartę też jest, przypomnę, że słynny fryzjer, czyli człowiek, który organizował korupcję w piłce nożnej, posługiwał się około stu aparatami i kilkuset kartami prepaidowymi. Wydawało mu się, że jest to bezpieczne. Nie, nie jest to bezpieczne, dlatego że wystarczy, że w danym momencie będzie miał swój numer stały przy sobie i uruchomi ten numer na komórkę. One się logują wtedy do jednego B T S-u. A jeżeli dwa telefony, jeżeli ktoś się porusza, dwa telefony, ten numer stały, który ktoś ma przypisany i numer prepaidowy cały czas się poruszają razem, to łatwo jest dojść do wniosku, że przypuszczalnie używa ich ta sama osoba. A telefon komórkowy to nie jest tylko karta. Każdy telefon komórkowy ma również przypisany aparat komórkowy, ma przypisany swój indywidualny numer, I M S E I to się nazywa, a każda karta ma swoją indywidualną tak zwane I M E I. Są cztery tak naprawdę czynniki inwigilacyjne przy telefonie komórkowym, wobec czego przy pomocy pewnego rodzaju oprogramowania, które zresztą też Polacy napisali, bardzo dobrzy informatycy, na przykład do analizy billingów. Jest program o wdzięcznej nazwie Debilling, który był używany przez prokuratury i służby specjalne, które pozwalały dokonywać analizy billingów i ustalać siatkę połączeń. Na tej podstawie ustalać również numery, które były numerami jednorazowymi, czyli prepaidowymi.
<clears throat> Czyli to nie jest bezpieczne. A podsłuchy w jaki sposób są instalowane teraz?
Z podsłuchami jest gorzej, dlatego gorzej, czyli lepiej.
Lepiej dla podsłuchujących.
<laughs> Lepiej nie, dla podsłuchiwanych, dlatego że w tej chwili to zresztą Trybunał Konstytucyjny się tą sprawą zajmuje, my tu sobie siedzimy, a niedaleko na Alei Szucha w gmachu Trybunału Konstytucyjnego trwa a, intensywna narada nad a, środkami właśnie inwigilacji.
Oni...
A z podsłuchami jest o tyle lepiej, że na, pod, na pobranie na przykład billingów nie potrzeba zgody sądu i właściwie pobiera je się nawet na okoliczność spraw roz, rozwodowych czy jakichś zupełnych pierdół. Natomiast użycie tak zwanej kontroli operacyjnej, środków kontroli operacyjnej już wymaga zgody sądu. Oczywiście są sposoby, żeby tą zgodę wydobyć, nawet jeżeli to budzi podejrzenia natury prawnej. Natomiast jest to mimo wszystko pewnego rodzaju ograniczenie i ten podsłuch może być stosowany tylko w stosunku do osób na które ta kontrola operacyjna została przewidziana, wobec czego na przykład kiedy podsłuchano moją rozmowę z Bogdanem Rymanowskim prowadzoną z podsłuchiwanego telefonu Wojciecha Sumlińskiego, a potem wydano jeszcze na dodatek te podsłuchy wiceszefowi A B W Jackowi Mące na okoliczność jego prywatnego podsłuchu, no to wszyscy wiedzieli, że było to złamaniem prawa. Wszyscy z wyjątkiem drugiej instancji dyscyplinarnej w prokuraturze, bo pierwsza instancja prokuratorom, którzy się dopuścili wydania tych podsłuchów, uchyliła immunitet, no ale druga już była skuteczna i stwierdziła, że Polacy nic się nie stało.
Ale to mówisz o takich bardzo przestrzegających prawa służbach specjalnych, które patrzą w kodeksy, co, co jest możliwe, co jest niemożliwe, a żyjemy w świecie, w którym wszyscy wiedzą, że panią kanclerz Merkel podsłuchuje ktoś z, z, ze służb specjalnych amerykańskich, z kolei tego podsłuchuje ten, każdy każdego podsłuchuje i nikt się nie chowa już za żadną kurtyną.
Mhm. Znaczy, wbrew pozorom nie jest... Nie.